Konopski po ponad tygodniowej nieobecności wrzucił mocny film, w którym odpowiada Sylwestrowi Wardędze.
Czy nie uważasz, że przez twoje teksty i fałszywe wnioski mój wizerunek przez twoje filmy się pogarsza?
Na odpowiedź druida nie trzeba było długo czekać.
Może ty, chłopie, spójrz w lustro. Czy to moja wina, że ty nagrałeś te filmy na Leksie, nie zrobiłeś researchu?
Czy konflikt między panami się kiedyś zakończy? I kto tutaj tak właściwie ma rację? Oprócz tego na Nitrozyniaka spadła ogromna fala hejtu. Kizo wydaje swoje batony, już dziś odbędzie się Fame MMA 13, a CD Projekt Red zapowiedział nowego Wiedźmina. Jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem. Dwa ogłoszenia, zanim ruszymy. Po pierwsze, przepraszam za to wyro w tle, chociaż jest na nim wspaniały piesek. Dzień dobry, Bilonku. Wynika to z tego, że w sypialni, tam gdzie z Klaudią, moją kochaną, cudowną, spaliśmy, mamy grzyba <laughs> w ścianach i okazało się, że Klaudia ma na niego mega reakcję alergiczną, się dusi w nocy, puchnie, więc tymczasowo śpimy tutaj. Bilon też z nami, <laughs> jak widać. Także musicie wybaczyć, ale z drugiej strony może piesek zrobi jakieś fajne easter eggi na odcinku. Po drugie, jutro o 11 tutaj na kanale wjeżdża bardzo ważny dla mnie vlog, więc informuję o nim już teraz, będzie to naprawdę bardzo duże wydarzenie. Na początku roku, kiedy informowałem, że zmieniam swój content, powiedziałem wam, że w pierwszym półroczu szykuję dla was co najmniej dwie bomby, które będą oznaczać bardzo dużo nowego contentu. I jutrzejszy vlog dotyczy pierwszej z nich. Także koniecznie, drogi widzu, zasubskrybuj teraz kanał, żeby na pewno nie przegapić, no i mam nadzieję, że widzimy się jutro o 11. A tymczasem zaczynamy! A zaczynamy od newsa o batonach Kizo. Ostatnio w każdym odcinku wam mówię, że w każdym odcinku <laughs> ogłaszam jakieś jedzenie jakiegoś youtubera. I słuchajcie, idąc dalej tym trendem, Kizo wydaje Kizzersy.
Pyszna kawusia, tylko jakiegoś słodycza brakuje. Nice.
Jak dowiadujemy się z krótkiego trailera opublikowanego na kanale Kizo, już 31 marca w sieci sklepów Biedronka będziemy mogli zjeść kokosowe Kizzersy. Chciałem powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, bardzo fajny pomysł i na pewno takiego Kizzersa sobie spróbuję. Po drugie, bardzo podoba mi się styl, w którym prowadzony jest profil na Instagramie Kizzersa, bo <laughs> na przykład dzisiaj na Insta Stories można było znaleźć zdjęcie państwa Lewandowskich z podpisem. Po przyjeździe na zgrupowanie reprezentacji okazało się, że batoniki mojej żony zostały zastąpione przez jakiegoś kokosowego batona. Trochę się załamałem, ale biorąc pod uwagę, jak ważny mecz przed nami, wziąłem gryza i szybko poczułem, <laughs> że nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić w tym co najlepsze. <laughs> Jak mi się to spodobało, jak to zobaczyłem, bardzo ładne. Tak się to robi. Także czekamy na pierwsze Kizzersy i bardzo mocno czekamy również na kolejne gastronomiczne projekty youtuberów. Chociaż wydaje mi się, że jeszcze mocniej czekają fani CD Projektu na nowego Wiedźmina. I wiecie co? Wygląda na to, że się doczekają. Co ciekawe, warto nadmienić, że niekoniecznie będzie to Wiedźmin 4, bo jak możemy przeczytać na Twitterze Radka Grabowskiego, czyli dyrektora do spraw PR-u w CD Projekt Red, czego dzisiaj nie Zapowiedzieliśmy. Nie zapowiedzieliśmy gry nazywającej się Wiedźmin 4 i nie zapowiedzieliśmy ekskluzywa tylko w jednym sklepie z grami. To, co wrzuciliśmy, to wstępne potwierdzenie nowej sagi opartej na franczyzie Wiedźmina. Ale póki co nie rozmawiamy o żadnych innych aspektach gry. I niestety poza dodatkową informacją, iż będzie to gra stworzona na silniku Unreal Engine 5, który jest nieziemski. Jeżeli widzieliście jakiekolwiek materiały przedstawiające jego ogromne możliwości, to wiecie, jak piękna będzie mogła być gra na nim stworzona. Pozostaje też trzymać kciuki, że Redzi wyciągnęli wnioski z błędów popełnionych przy premierze Cyberpunka i że nowy Wiedźmin ponownie pozamiata. A kto kogo pozamiata na Fame 13? Takie pytanie zadaje sobie wielu użytkowników internetu i słusznie, bo karta walk na 13 wygląda całkiem nieźle. W momencie, kiedy to nagrywam, jesteśmy już po media treningu zawodników, znamy dokładne warunki fizyczne wszystkich z nich, więc możemy pokusić się o małe obstawianie. Idąc od dołu karty walk, mamy walkę Patrykosa z Kubą Postem i w tym pojedynku obstawiłbym na Patrykosa, ponieważ ma już doświadczenie w oktagonie, co prawda przegrał z Pączkiem, ale zaprezentował się naprawdę nieźle, myślę, że wyciągnął wnioski z błędów i tak sobie myślę, że to może dać mu wystarczająco dużo przewagi, przede wszystkim psychicznej, żeby mógł poradzić sobie z Kubą Postem. Pączek kontra Malczyński, walka mega ciekawa, widać, że panowie bardzo się lubią, nawet na oficjalnym ważeniu się przytulili do zdjęć. Sercem kibicuję obu panom, typowanie tutaj jest, kurczę, mam wrażenie, mega trudne, ale myślę, że minimalnie większe szanse może mieć Malczyński. Shelly kontra Arab, pojedynek w K1 i tutaj ponownie dosyć trudna walka do typowania. Z racji formuły K1 Arab nie będzie miał parteru, w którym czuje się doskonale, więc myślę, że postawiłbym tutaj na Shelly'ego. Takefun kontra Hater. I tutaj sprawa bardzo prosta, zarówno rozumem, jak i sercem jestem za Takefunem, na tym media treningu ruszał się bardzo ładnie, a ponadto nie podoba mi się cała narracja, którą tworzy Hater, tworząc z siebie jakiegoś gościa, który nie chodzi na treningi, a na pewno każdego naklepie. Czuć w tym grę i takie cwaniactwo, więc ja bym chciał, żeby Takefun Hatera wyjaśnił. Sutonator versus Japczan. I tutaj również dla mnie sprawa bardzo prosta, stawiam na Pasuta, który co prawda ma trochę mniej doświadczenia ze sztukami walk, Japczan ponadto stoczył już swoją pierwszą walkę, ale patrząc po materiałach dostępnych w sieci i porównując, jak ci dwaj panowie się poruszają, jakie mają predyspozycje motoryczne, no to moim zdaniem 1/3 Abstra w postaci Roberta Pasuta ma tutaj o wiele większe szanse. Way of Blonde kontra Linky Master. Ciężko powiedzieć. Myślę, że w tej walce może wydarzyć się wszystko. Pragnę zwrócić uwagę na ogromny biceps Way of Blonde, <laughs> który na ważeniu wyglądał po prostu, jakby był doklejony do jej drobnego ciała. Ferrari kontra Polak, czyli nasza ulubiona opera mydlana. Chciałbym, żeby wygrał Polak tą walkę i chciałbym, żeby Polak też wygrał za półtorej miesiąca, bo już dawali znać, że gdzieś za tyle ma się odbyć ich rewanż. Widać po Polaku, że jest do tej walki bardzo dobrze przygotowany. Ciężko trenował, dawał z siebie 100%. Na konferencji walczył jak lew o to, żeby ten limit czasu, w którym będą się bić, był jak najdłuższy. I myślę, że jakby u niego było słabo z kondycją, to by tak mocno o to nie walczył. Plus moim zdaniem bardzo słabo ze strony Ferrariego, że nie zrobił walki. I szczerze mówiąc, nie do końca kupuję jego tłumaczenie, że jak 10 dni przed walką złapał tą kontuzję, przestał trenować, zamknął się w domu, zaczął jeść i przez to przytył prawie 6 kilo w ciągu tygodnia.
Panie Ferrari, w tydzień to można przytyć kilo, może dwa jak się postarasz, a nawet jak przytyjesz więcej, to raczej nie jest to tłuszcz, tylko woda co najwyżej, której można bardzo łatwo się pozbyć. 10 dni przed walką to waga powinna być już prawie zrobiona i gdybyś się rozminął o kilogram albo dwa, to pewnie można byłoby to przyjąć. Natomiast 5,5 kg to sporo. Czy to będzie wystarczająca przewaga, żeby wygrać z Polakiem? Nie wiem, może, ale ja tutaj serduszkiem jestem za Adrianem, no i oczywiście czekam na wasz rewanż za półtorej miesiąca, miejmy nadzieję w takiej formule, na którą żeście się panowie umawiali, jak już obaj będziecie w pełni sił i zdrowia. Popek kontra Norman Parke. Zdecydowany strzał na Normana. Popek ma masę, Popek ma siłę, Popek ma bardzo groźne oczy i piękne zęby, ale Norman ma doświadczenie. Nitro kontra Unboxall. I z tym zestawieniem mam strasznie duży problem. Już wam powiem dlaczego. Obu panów znam i nawet lubię. Po media treningu widać, że Nitro jest nieźle przygotowany, pomimo tego, że na streamach wielokrotnie mogliśmy go zobaczyć palącego fajki czy pijącego kole. Zrobił wagę, porusza się przyzwoicie i widać, że ma w sobie bardzo dużo luzu, dodatkowy plusik za wyjście w różowym stroju. Jeżeli chodzi o Unboxala, to jestem troszkę nieobiektywny, bo od jakiegoś czasu trenuję w tym samym klubie co on, widywałem go na treningach, miałem z nim okazję nawet sparować, więc o jego potencjalnych wadach i zaletach wiem trochę więcej. Moim zdaniem, gdyby Paweł na walce wieczoru zawalczył tak jak potrafi, to jest w stanie to starcie wygrać, może nie tyle przez wzgląd na swoje umiejętności, co na bardzo dobrą kondycję. To moim zdaniem może być jego główna przewaga nad Nitrem. Natomiast niestety wszystko zależy od tego, jak zapracuje jego głowa. A z tym mamy delikatny problem, co mogliśmy zobaczyć na face to face, na którym Nitro był totalnie wyluzowany, a Unboxall siedział mega spięty i nawet na vlogu u kogoś widziałem, że jak już tam wyłączyli kamery, to on powiedział coś takiego, że uff, przeżyłem to. Czyli sama konfrontacja słowna z Nitrem wzbudziła w nim na tyle dużo stresu, że się zablokował. Na media treningu i na ważeniu było widać po nim stres. Więc teraz pytanie w temacie Unboxalla brzmi, co on z tym stresem zrobi, jak go zamkną w oktagonie i sędzia się odsunie. Puszczę wam jeszcze małego spoilera odnośnie Fame 13. Warto oglądać galę, bo słyszałem, że będzie jakieś duże ogłoszenie. Ja jeszcze nie mogę zdradzić, ale myślę, że temat warto śledzić i będziecie zadowoleni. Nie wiem natomiast, czy zadowolony jest Nitro ze swojego żarciku, który pozwolił sobie rzucić podczas nagrywania TikToków dla Fame MMA właśnie.
Gdyby jutra miało nie być, to...
To bym chyba kogoś zgwałcił.
Co?
No co, no nie idę siedzieć, nie? Zawsze chciałem wiedzieć, jak to jest.
No i ten tekst dla wielu osób był o jeden most za daleko. Przez ostatnie 2 dni na Twitterze jednym z najpopularniejszych haseł była właśnie ksywka Nitra i niestety ludzie nie wyrażali się na jego temat w samych superlatywach. Nitro na pytanie, co by zrobił, gdyby nie było jutro, powiedział, żeby kogoś zgwałcił, bo zawsze chciał zobaczyć, jak to jest, a skoro jutro nie ma, to nie grozi więzienie. Pozdrawiam wszystkie osoby, agencje i firmy, które dalej wspierają działalność tego człowieka. Nitro powiedział, że gdyby jutra miało nie być, to by chciał kogoś zgwałcić. Śmieć ma dziecko, tak by the way. Zwrócę uwagę, to ma 13 koła lajków, prawie 1000 repostów. Ludzie dalej mówią, że ten Nitro wcale taki nie jest, on po prostu jest mądrzejszy i robi to specjalnie. To jest tak samo mądry jak ten chłop z Warsaw Shore, co udaje, że umarł. Sprawa zrobiła się na tyle poważna, że Nitro chyba po raz pierwszy nie zaśmieszkował z osób, które zarzucały mu niestosowne zachowanie, ale zamiast tego wypuścił oświadczenie. Napisał tak: za pierwszym razem, gdy miałem okazję wystąpić na TikTokach fejmowych, to z 5-minutowego filmu wycięli wszystko poza kilkoma scenami. Z racji na to, że to content montowany, w przeciwieństwie do na przykład wywiadów fejmowych na kanałach dziennikarskich, to ja dosyć często jakieś głupoty Patrzę na reakcję prowadzącego kamerzysty osób trzecich, które stoją nieopodal i słuchają. Wszyscy się śmieją albo się nie śmieją, a potem montażysta wyrzuca tego typu sceny. Już pomijam, że na końcu tego odcinka powróciłem do tej wypowiedzi, żeby jasno zaznaczyć, że to żart i że powiedziałem to tylko dlatego, bo stała tam jedna dziewczyna koło kamerzysty i nie dowierzała w odpowiedzi na pytania. Nitro opublikował też na swoim profilu cały film, gdzie widać ciąg dalszy jego wypowiedzi.
<laughs> Dlaczego akurat o tym pomyślałeś? Jest tyle nielegalnych rzeczy, które mógł zrobić.
No nie wiem, bo chciałem zobaczyć reakcję waszej koleżanki.
No i tak, warto zwrócić uwagę na to, że pełen opublikowany film potwierdza wersję Nitra. Że nie było to coś, co rzucił sobie, żeby weszło do materiału, tylko raczej dla żartu, żeby zaszokować osobę, która stała obok. Pytanie, czy faktycznie jak wyłączyli kamery, to zaznaczył i poprosił, żeby tego przypadkiem kurwa gdzieś nie wrzucili, bo ze swojej perspektywy człowieka, który uwielbia opowiadać różne bardzo niestosowne żarty w <laughs> bardzo niestosownych momentach, wiem, że w tego typu sytuacjach warto co najmniej kilka razy zaznaczyć, że hej, ale jak coś, to pamiętajcie, że to tak o sobie rzuciłem, więc koniecznie <laughs> tego nigdzie nie wrzucajcie. Z jakiegoś powodu jednak ten fragment został podany dalej, jednak patrząc po komentarzach i ogólnym vibe'ie w internecie, można powiedzieć, że Nitro po raz kolejny się wybronił i po raz kolejny głupkowata wypowiedź uszła mu na sucho. Zastanawiam się, czy ta dobra passa kiedyś minie, bo nie ma chyba drugiego takiego influencera, który obraziłby tyle grup społecznych <laughs> i tak łatwo ze wszystkiego się wywinął, bez żadnego kancelowania. Naprawdę myślę sobie, że jest wiele osób, które za ułamek tego, co wypisywał na Twitterze Nitro, zostałyby wystrzelone <laughs> z internetu na orbitę, a od niego jakoś to wszystko elegancko się odbija. Co swoją drogą, jakoś ostatnio nad tym myślałem, to jest całkiem niezły pomysł na duży materiał. Taki może nawet mini dokument, jak coś, co zrobiłem o Leksiu na początku stycznia, więc możecie dać znać, czy tego typu filmem bylibyście zainteresowani. Co do samej wypowiedzi, no oczywiście, że przegina i to bez dwóch zdań, nie ma o czym mówić. Natomiast myślę, że fakt, że to nigdy nie miało być opublikowane i to był luźny żart rzucony gdzieś w bok, żeby faktycznie kogoś zaszokować i to widać na materiale źródłowym, mocno zmiękcza wydźwięk tej wypowiedzi. Gdyby ten fragment, który oglądaliśmy, ten drugi, nie istniał, to myślę, że byłoby to wybronić trudniej, a tak to wygląda na to, że Nitrowi znowu się upiecze. Zastanawiam się natomiast, czy upiecze się też Konopskiemu, który zdecydował się przypuścić mocny kontratak na Sylwestra Wardęgę. Po około 10 dniach nieobecności youtuber wrzucił film zatytułowany To Wardęga chce mnie zniszczyć. Film ma około 16 minut i jest moim skromnym zdaniem najlepszym dramowym filmem Konopskiego chyba od zawsze. Całość materiału oczywiście jest odpowiedzią na ostatni materiał Sylwka Wardęgi, w którym ten zarzucił Konopskiemu, iż zbiera on brudy na jego bliskich.
Nie może znaleźć brudów na mnie, to znajduje brudy na moich bliskich.
Mowa tu oczywiście o dziewczynie Sylwka, czyli Monice Kołakowskiej. Konopski w swoim materiale zbiorczo odnosi się do zarzutów Wardęgi. Tłumaczy temat swojej grupki i zespołu researcherów oraz dlaczego szukali oni materiałów na Sylwka. Wyjaśnia też to, że Sylwester jest nie tylko chłopakiem Moniki, ale również jej menadżerem. W związku z tym jego zdaniem zasadne było badanie tematu firmy Carpatree, z którą współpracuje Monika, bo jeżeli Wardęga jako jej menadżer potencjalnie pomaga jej współpracować z firmą, która zdaniem Konopskiego i jego research teamu może być nierzetelna w oferowanych przez nią usługach, to jest to jakaś rzecz, którą faktycznie można by Sylwkowi zarzucić. Szczególnie jeżeli kreuje on się na szeryfa internetu i próbuje innych influencerów z ich współprac rozliczać. Oprócz tego mamy jeszcze dużo zaczepek i ataków personalnych.
Monia, jak chcesz zmienić menadżera, To daj znać, bo ten twój to jest jakiś.
A także bardzo urocze nawiązanie do amebowców.
Amebowcy są cały czas na froncie i ciężko pracują, aby cię zdemaskować.
Chciałem powiedzieć, że trochę głupio mi się zrobiło, <laughs> jak ci amebowcy się do Konopa przykleili przypadkiem, bo sobie to opowiedziałem na odcinku jako jakąś taką luźną anegdotę. A temat podchwycił Rewo na Twitterze, Sylwek użył <laughs> tego na swojej miniaturze, no i teraz już jakoś tak to się przykleiło, więc to w sumie strasznie śmieszne. Natomiast plusik dla Konopa za to, że sobie do tego podszedł humorystycznie. Komentarze pod nowym filmem Konopa wydają się być jednoznaczne. Zobaczyłem film do końca i powiem, że całkiem nieźle się obroniłeś, czekam, co druid powie. Dużo lepszy materiał niż te wcześniejsze, jestem mega ciekaw, jak Wardęga odpowie. Dobry materiał, nie jestem w tej dramie po nikogo stronie, czekam na dalsze rozwinięcie sprawy, ponieważ robi się coraz ciekawiej. Natomiast kontratak Sylwestra Wardęgi był bardzo szybki, ponieważ już tego samego dnia, w którym Konopski opublikował film, Sylwek zapowiedział live'a, na którym na żywo oglądał materiał Konopa i na niego odpowiadał.
Ja nie naciskałem, żebyś ty przeprosił w sprawie Leksia, mój drogi, tylko ja naciskałem, żebyś ty przeprosił Leksia.
Później już po samym live'ie Sylwester wrzucił bardzo obszerną wypowiedź na Insta Stories, gdzie też dosyć dokładnie i szczegółowo odniósł się do poszczególnych punktów wypowiedzi Konopskiego. Wygląda więc na to, że być może Sylwester nie będzie odpowiadał materiałem na YouTubie, bo zdecydował się na obszerne wyjaśnienia na Insta Stories oraz na live'ie. Co jest moim zdaniem dosyć ciekawe, bo zarzuty, które padły w jego stronę od Konopskiego, wydają się być dosyć poważne. Konop użył bardzo wielu bardzo mocnych słów. Wardęga kłamie, Wardęga manipuluje, Wardęga przekręca. Ale jaki jest stan faktyczny? Jeżeli chodzi o kwestię research teamu Konopa i szukania rzeczy na Wardęgę, to tutaj szczerze mówiąc trochę dyskusji nie rozumiem. Z jednej strony mamy Konopskiego, który się wypiera, że ci ludzie, którzy tam podesłali screeny Wardędze, no to wcale nie byli tak naprawdę jego ludzie, a w ogóle to ten research team to miał szukać newsów, a te tam jakieś rzeczy na Wardęgę to przy okazji. Z drugiej strony Sylwester też poświęca dużo czasu na to, żeby argumentować, jak bardzo to jest nie w porządku, że szukali brudów na niego i jego bliskich. Gdzie moim zdaniem, jak jesteś sobie kanałem komentarii, masz z kimś dramę, generalnie się nie lubicie, napieracie się w internecie i regularnie wytykacie sobie różne rzeczy, to myślę, że jak masz pracowników, którzy szperają ci różnych rzeczy po necie, no to to nie jest nic złego, że im powiesz: ej siema, słuchajcie, bo mam dramę, weźcie mi coś <laughs> znajdźcie na tego typa, bo może coś przeskrobał, o czym nie wiem. Czy to jest bardzo fair i moralne, żeby szukać jakichś rzeczy na dziewczynę Sylwestra, żeby mu dokopać? No pewnie nie, pewnie mało to eleganckie. Z drugiej strony ja nawet kupuję narrację, że hej, ktoś przekleił jakiś post z wykopu gdzieś na jakąś grupkę, gdzie sobie wklejają różne rzeczy i Konop to podkręcał i nie miał nic przeciwko temu, no więc tak możemy się zgodzić, że jest to nieeleganckie. Natomiast na koniec dnia pamiętajmy, że te informacje faktycznie w żaden sposób nie zostały przez Konopskiego wykorzystane. Czy by zostały, nie wiemy, bo Konop nie zdążył, bo Wardęga sam je wyciągnął na światło dzienne. I dalej mamy temat firmy Karpatri reklamowanej przez Monikę Kołakowską, której menadżerem i chłopakiem jest Sylwek. I teraz moim zdaniem Konopski by tego nie użył, bo te zarzuty są ultra słabe. To znaczy, mamy sytuację, w której youtuberka reklamuje firmę, która w pewnym okresie miała problemy z terminowym dostarczaniem produktów do klientów. Okej. Oprócz tego inne firmy właściciela Carpatree mają dużo więcej różnych innych problemów, przez które konsumenci są niezadowoleni. Okej, ale ciężko nazwać Carpatree scamem. Rozmawiałem na ten temat z Sylwestrem, który też już oczywiście bada temat i podobno w okresie, w którym było najwięcej skarg od klientów na opóźnienia, firma Carpatree zaangażowała się w szycie maseczek, ponieważ był to początek pandemii COVID-a. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, tutaj lepiej poczekajmy na materiał Sylwka, natomiast niezależnie od tego, jak poszukamy sobie opinii w internecie na temat Carpatree, widać, że ta firma to nie jest scam. Kropka. Może nie oferować najlepszych na świecie rzeczy i może nie zawsze dostarcza je tak szybko, jakby sobie tego ludzie życzyli, ale moim bardzo subiektywnym zdaniem, zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo możecie się nie zgadzać z tym, ale wydaje mi się, że to jest poza definicją scamu. Natomiast, żeby nie być tutaj takim jednostronnym, to warto zwrócić uwagę na fakt, że trochę Sylwek sam takie zarzuty na siebie przyciąga. Tym, jak mocno drąży, wnika i szuka połączeń, kiedy rozmawia z innymi youtuberami. I ja rozumiem, że do niego już trochę przylgnęła taka łatka, że jestem druidem, takim szeryfem internetu, że on właśnie tak kopie, ma te swoje dwarfy, więc on też pewnie czuje, że to jest fajne i w to idzie. Ale bodajże na Cage'u z Martą Linkiewicz on ją zapytał, czy czuje się w porządku z tym, że promowała gościa, który oprócz tej usługi, którą reklamowała Marta, z której ona była zadowolona, robi też inne rzeczy, które no już są takie średnio spoko.
Można u niego wykupić taką usługę jak black marketing.
I teraz zastanawiam się, czy w formułowaniu trudnych pytań do influencerów i w szukaniu różnych rzeczy, które robią nie w porządku, do których można by się przyczepić, czy my nie idziemy o jeden most za daleko. Bo sam case tego, jak mocno rozbudowane są te zarzuty dookoła Carpatree i fakt, że ludzie się tym interesują, rozmawiają o tym i tak zupełnie na serio to przekminiają, pokazuje, że moim zdaniem trochę za grubo zaczynamy wkręcać się w takie rzeczy. I tak jak początkowa faza nagonki na influencerów reklamujących scam, rzeczy oszukujące widzów, wyłudzających z nich pieniądze, cała robota, którą odwalili Wardęga czy Rewo, uważam, że była bardzo słuszna i potrzebna. Natomiast boję się, że to zaczyna wyglądać tak, jakby ta narracja zaczynała trochę zjadać swój własny ogon. I żebyśmy zaraz z fajnej inicjatywy punktowania influencerów za oszustwa, kłamstwa i wykorzystywanie widzów, nie zrobili sobie na własne życzenie gównianej poprawności politycznej, jakiejś takiej atmosfery wewnętrznego napięcia w branży, że zaraz każdy na każdego będzie szukał teczek, a jak youtuber będzie chciał zrobić jakieś lokowanie czy nagrać film, to się zaraz zastanowi 200 razy, zanim to zrobi, żeby przypadkiem ktoś nie wszczął śledztwa w jego temacie. Wiecie, o co mi chodzi? Fajne jest to nasze podwórko YouTube'owe, nie zepsujmy go. Jeżeli miałbym podsumować konflikt między panami Konopskim i Wardęgą w kilku zdaniach, to ja bym sobie życzył, żeby spotkali się na debatę na live, przegadali sobie to wszystko, niech domkną wątki, które mają do domknięcia, bo jeżeli nie, to ja się boję, że zaraz z tej ich kłótni się zrobi opera mydlana jak między Adrianem Polakiem i Amadeuszem Ferrarim. Chociaż warto dodać, że jest to opera mydlana, którą nawet przyjemnie się śledzi. Jeżeli chcecie mieć pewność, że nie pominiecie kolejnych jej odcinków, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, klikając czerwony guzik, który znajdziecie niżej. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i trzymajcie się ciepło. Cześć!